Cześć, tu Tomek Kras z ProOptimy. Od 16 lat pomagam zmieniać firmom się w bardziej proklienckie. I teraz mam przyjemność współprowadzić kurs Customer Experience Management. Kurs, na którym w sposób kompleksowy przygotowujemy CX liderów do tego nie tylko, żeby znali i potrafili stosować pewne narzędzia, ale też w praktyce stosowali je i zmieniali swoje firmy, tak by stawały się bardziej proklienckie, tak by skutecznie wdrażały Customer Experience Management.
Nazywam się Marcin Słupranowicz. Zapraszam Cię na kurs Customer Experience Management Master. Od 15 lat pomagam firmom w budowaniu doświadczenia ich klientów. Optymalizuję procesy, buduję wskaźniki, pomagam zbudować kulturę organizacyjną nastawioną na doświadczenie klienta.
Zajmuję się obsługą klienta i jej jakością. Z autopsji wiem, jak ważne są emocje w tej relacji. Nazywam się Iwona Matuszewska i zapraszam Cię na kurs Customer Experience Management Master, podczas którego dowiesz się m.in. jak mierzyć, analizować i kształtować relacje z Twoimi klientami.
Nazywam się Ania Mikołajczyk. Jakością obsługi i zarządzaniem doświadczeniami klientów zajmuję się od 15 lat. Obszar ten znam nie tylko z teorii, ale przede wszystkim z praktyki. Współpracuję z firmami z wielu branż.
Co zyska Twoja firma przez to, że weźmiesz udział w kursie CEM Master? Przede wszystkim wzrost obrotów, wzrost przychodów związanych właśnie z większą retencją klientów, z przychodem związanym z rekomendacjami, no i wzrostem życiowej wartości klienta, czyli LTV.
Na kursie poznasz najważniejsze zagadnienia dotyczące Customer Experience.
Wzmocnisz przywództwo Customer Experience, czyli Twoją skuteczność jako menadżera projektu strategicznego. Oszczędzisz czas. Wszystko, co musisz wiedzieć i umieć, otrzymasz w jednym kursie, który będziesz mógł realizować w wybranym przez siebie tempie i czasie.
Od tej pory już nie będziesz sam z wdrażaniem rozwiązań klasy CEM. Zapewniamy Ci wsparcie nie tylko merytoryczne, ale również emocjonalne. Pomożemy Ci przejść przez cały proces wdrażania zmiany w Twojej firmie.
Podczas kursu CEM Master będziesz miał też szansę uczestniczyć w społeczności, która buduje się i która jest coraz liczniejsza. Tej społeczności, która jest skoncentrowana nie tylko na głoszeniu idei klientocentryczności, ale w praktyce poprzez konkretne narzędzia, praktyki, projekty i szerzej zmiany kultury organizacyjnej firmy z sukcesem wdraża Customer Experience Management. Zapraszam Cię bardzo serdecznie.